Witam serdecznie. Ładnie ostatnio poproszyło śniegiem tutaj u nas.
Hi!
Halo. I pomyślałem, że nagram, jak wygląda Glasgow w śniegu. Podczas śniegu, ale niestety wczoraj nie miałem ze sobą kamery, a dzisiaj to wszystko już wygląda tak. Ten śnieg w sumie oddaje całą moją historię pobytu w Wielkiej Brytanii. Najpierw piękna, biała, cudowna nadzieja na lepsze życie. To później się tak trochę żółtawo zaczyna, coraz, coraz tak bardziej realistycznie, rozrzadza się i na końcu bam, lockdown. Ah! <laughs> Ale co by nie mówić, Glasgow też ma jakieś fajne miejscówki swoje, na przykład to nie jest najgorsze. Poza śniegiem jest jeszcze całkowity lockdown w Wielkiej Brytanii, jakby ktoś jeszcze nie słyszał. Normalnie to miejsce jest pełne ludzi. Tu widzimy człowieka z nadzieją wyciągającego rękę ku górze, ale on jeszcze nie wie, że nie ma tam żadnej nadziei. No, how you like in Glasgow?
How you say? <laughs> It's not really nice.
Why?
Because it's cold, the weather is shit, and we cannot do anything.
A bit optimistic, I mean.
Hopefully it will be better in the future.
There is no future.
Okay, so <laughs> that's it then. <laughs>
O, tutaj bardzo ładne zabezpieczenia, podwójne wręcz, potrójne. O, nawet pani ma spray. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To jest taka jakby główna ulica w Glasgow. Tutaj macie różnego rodzaju sklepy, banki, restauracje też są tutaj na lewo. Ale jak widać, wszystko jest pozamykane całkowicie. Oh, nice, no? Usually this place is full of people.
Yeah, usually it's very busy.
No jest właśnie piąta, 17. I no właśnie, przynajmniej niebo jest czyste i nie pada. Taki jest plus. Ogólnie jeszcze nie wspomniałem, że tutaj nigdy od samego początku epidemii nie było przymusu noszenia masek na zewnątrz. Co jest ciekawe, bo w większości krajów europejskich, we Francji, w Hiszpanii, w Polsce taki obowiązek jest. Był albo no, a będzie to nie wiem, czy będzie. Raczej już nie będzie, jeśli nie było do tej pory. A tutaj nigdy. Za to jest obowiązek noszenia masek w każdych pomieszczeniach. Tak?
Tak.
O, nawet tutaj widzicie? Jest taka informacja.
<laughs>
O. <laughs> O, to jest dosyć smutny obrazek. Popularna firma produkująca okulary, a w środku kompletnie puste półki. Wszystko pozabierane. Martwe miasto. I nie wiadomo jak długo. Z tego, co mówi pani premier, to ma być to, znaczy na 100% do końca tego miesiąca, czyli lutego, i może nawet cały marzec będzie pełen lockdown. To jest naprawdę już dobijające. O! No proszę. Co to jest? Firma produkująca zegarki?
Watch.
Proszę bardzo. Po prawej Adam, czyli nasz Kylo Ren ze Star Warsów, Brad Pitt i... Who is that on the left? Scarlett? No, it's not Scarlett.
I don't know.
Well, I know her. She's famous.
Yeah, I know, but I don't know.
Kurde, zapomniałem tej imienia aktorki po lewej, ale jest bardzo popularna, wiem to, tylko zapomniałem imienia. O proszę, coś nowego na mieście. Nie widziałem tego wcześniej. Czyli publiczne toalety, za które się płaci 20 pensów. <laughs> Zabawne, że jeszcze tego nie usunęli, co? Ciekawe, czy ktoś jeszcze sprzedaje w ogóle kart. A nie, to są na żetony, tak. Czy nie, to są na kasę te telefony, po prostu na pensy. Okej, tu można powiedzieć, że jesteśmy w sercu samego Glasgow. To się nazywa George Square. Normalnie to miejsce wypełnione jest gołębiami i bezdomnymi. Dzisiaj mamy tylko śnieg, tyle, nic więcej. I <laughs> zmarzniętą Amelie. Ej, ej, ej. O. O. <laughs> No, jeszcze ogólnie tutaj odbywał się strajk polskich kobiet. Ten pierwszy, taki największy w Polsce. Pamiętacie jeszcze ten taki po ogłoszeniu tylko zakazu aborcji pierwszego, co tutaj ten plac był cały wypełniony właśnie strajkującymi Polakami. Polkami, Polakami. Okej, tutaj mamy Gallery of Modern Art, czyli Galeria Sztuki Nowoczesnej. A tutaj jest bardzo słynny pomnik Duke of i nie pamiętam czego, który słynie z tego, że ludzie z Glasgow zawsze wkładali mu na głowę ten pachołek. I na początku miasto z tym walczyło i cały czas go ściągało, ale w końcu poddali się i zostawili pachołek na głowie tego oto pomnika. Tak?
A wielkie zimno. O.
Amelie?
<laughs> Keeps me warm.
Właśnie wyszliśmy ze sklepu. Amelie zatrzymała maskę nie dlatego, że się boi wirusa, tylko dlatego, że jej zimno. <laughs> I sobie chucha na twarz.
Yeah.
W ogóle weszliśmy na sekundę do sklepu i zobaczcie, już się ciemno zaczęło robić. O matko. Jesteśmy w centrum, tak? Tutaj jest Primark. A tutaj sklepy, które wcześniej były otwarte, jeszcze pamiętam niedawno. Wszystkie są pozamykane, ale permanentnie. Permanentnie? Permanentnie. Nie, permanentnie jest. O. Tutaj widać bar, restauracja. Tutaj też nic nie ma, nawet stolików w środku. Czyli wszystko pobankrutowało. Muszę poczytać, jak tu wygląda pomoc tym wszystkim przedsiębiorcom. Ale no nie słyszę się tutaj o jakichś strajkach, tak jak w Polsce, więc sądzę, że jakoś tam może pomoc mają, ale może niewystarczająco albo niezbyt szybko. Look, everything around us is dying, Amelie.
Yes, even us.
Everything.
Even us.
Yes. I'm dying every day. There is no much left.
Yeah, me too. Me too.
No well. Kolejny dzień w pracy, który wyglądał dokładnie tak samo. Jakby ktoś się mnie zapytał, co robiłem. <laughs> W sumie śmieszne. 2 dni temu, czy 3 dni temu, nie jestem w stanie powiedzieć, nie jestem w stanie odtworzyć dnia, bo każdy się zlewa w jedną całość. To tak jakby jest taki film, Dzień Świstaka, o, to dokładnie opisuje całe życie teraz. No, dobra, kończę. Amelie, papa.
Papa!
Papa. Do zobaczenia wkrótce. Mam taki pewien plan na filmiki codziennie. O, kurde, może mi przyjedzie, może się uda tym razem. Nie? Przeżyłem, dobra. <laughs> Codziennie będę nagrywał vlogi, znaczy nie wiem, czy jeszcze będę, jeszcze się zastanowię, ale tak myślę, że może i będę. Codziennie o tym, takie daily vlogi <laughs> o moim życiu. Zawsze ludzie nagrywają, zawsze ludzie, którzy mają fajne życie, jakieś takie ciekawe, robią różne rzeczy, codziennie coś innego, nagrywają daily vlogi. I to jest w sumie interesujące, no bo coś tam zawsze innego robią. Ale nie ma kogoś, kto nagrywa takiego normalnego, zwykłego, szarego człowieka na samym dole piramidy, który nagrywa swoje szare, zwykłe życie, więc w sumie pomyślałem, a czemu ja bym tak nie ponagrywał? Może to będzie takie pocieszające dla tych wszystkich osób, które mają dokładnie tak samo jak ja, że nie są same. To może do zobaczenia w poniedziałek. Na razie.